3, 2.
Halo, halo, halo.
Dzięki Domin za 25 zł siema, dodasz nick Domin 979.
No Domin, dzięki za 25 zł, dzięki za donate'a, pozdrawiam, dodam cię, jasne. Dobra, moi drodzy, to po gierce dam ci rangę na Discordzie Donator, o ile masz Discorda. OSKICZ mi zapraszam za mną, wszyscy, którzy przeszli. A raczej większość przeszła, także zapraszam za mną, moi drodzy.
Ja się duszę już.
Teraz OSKICZ mówi, zagramy w Splifa. Kurwa, kolejny leci po top donatora, jak tu zaraz wojna donatorów będzie. O, kolejny.
Oliwerek dam, bo ja jestem Janusz kurwa 1 złotego.
Stranga Donator, co?
Daj, bo ja jestem Janusz, kurwa. No, Oliwierek, dzięki za donata. Dobra, OSKICZ mówi... Chodźcie tutaj, zagramy Splifa. 5, 4, 3, 2, 1. Zaczynamy.
Co? 448 minut?
Osoby, które spadną, nie mogą już wrócić.
Maksymilian nie wiadomo, zależy jak czat zagłosuje.
Dobra. Kurwa. Kolejny leci po donatora. Dzięki za kolejne 25 zł. Kurwa, na Mikołajki hajs dostali, teraz mogą wysyłać.
Dzięki Domin za
OSKICZ mówi, ustawcie się pod ścianą.
Ty masz dosyć dużo opóźnienia.
25 zł, gramy dziś duo.
No możemy zagrać Domin Duo dzisiaj. Dzięki za donata, mordelkoczko. Kurwa, jak jesteś kozak, to pobij to donatora. Brakuje ci już mało, bo tylko 250 zł. <laughs> Dobra, OSKICZ mówi, podskocz.
Oskicz mówi kusi. To ja dam 50 zł. No dawaj jak kozak, wojnę donate'ów, kurwa. Oskicz mi podskocz. Ty byłeś ostatni, ale 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2. No ty robisz dobrze. Mordo, ty robisz dobrze. 5, 4, 3, 2, 1. No teraz już nie robisz dobrze. Robiłeś jako pierwszy dobrze i nie zrozumiałeś. No serio, no. O to mi chodziło. Nie odwołałem wam. Ej, w ogóle mogę wysłać donate'a 500 zł, 200 zł. To dawaj, kurwa, wojna donate. <laughs> Logika, siema. Dobra. Na cebulę, no oczywiście, Oliwier, lepiej wydać na cebulę niż na donaty. Kurwa, no ja pierdolę, czego ty tu nie zrozumiałeś? Dobra. Oskicz mówi, zrób 3 kroki do przodu. Kurwa, ale kto wam kazał wstawać? Przecież na kucąco też można.
Zginąłem przez to, że jakiś chuj mnie na początku z kilofa bił.
<laughs> To nieźle. Oskicz mówi, obróć się o 360 stopni. Oskicz mówi, odwróć się o 180 stopni. Zobaczymy, czy znają matematykę. Dobra, kurwa, oni byli ze mną.
Widać, że ich nie ma na tym.
Oskicz mówi, odwróć się o 90 stopni.
Na Discordzie.
Kurwa, kolejny.
O.
Oskicz mówi, walka na kilofy, dopóki jedna osoba nie zginie. Domin, dzięki fuj za donate'a kolejnego.
Dzięki Domin za 25 zł, ja tam Mikołaj.
Pozdrawiam. Ja wiem, że to PayPalem i może cofać. To raczej PayPalem, zaraz zerknę. Przejrzę. Dlatego się tak nie jaram, bo... Oskicz mówi stop! Stop, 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 stop. Oskicz mówi, macie... Nie, to nie PayPalem, to SMS-em. Z zajebiście dużą prowizją. Dobra, Oskicz mówi, macie 2 minuty na zebranie broni, amunicji i wszystkiego, co możecie. Którymi będziecie walczyć. To o dziwo nie PayPalem, tylko SMS-em, ale zajebiście duża prowizja. O kurwa. Dobra, lecimy. W takim razie Oskicz mówi... No nie, no dobra, jeszcze macie tą minutę na zebranie maców i wszystkiego, czym będziecie walczyć. Nie możecie mieć sojuszy, pamiętajcie, ja też walczę. Ja też walczę, bo chcę umrzeć. Kurde.
Dobra. Oskicz mówi walka. Ja też mogę walczyć, przypominam. Ja mam downy z snajperki, także... O Boże.
Spiderman, Spiderman.
A co to znaczy waduś? Przecież ja chodzę do szkoły, o co ci chodzi? To, że robię tak długiego live'a, to nie znaczy, że nie chodzę. Domin, dzięki za kolejne 25 zł. Tak, już sprawdziłem, że to SMS.
Dzięki Domin za 25 zł, nie to SMS.
Dzięki za kolejne 25 zł. Stary, ile ty masz jeszcze zamiar tego wysłać, kurwa? Jak ty zaraz serio top donatora pobijesz. Już ci dosyć niewiele brakuje.
Już stóweczkę wysłał.
Ej, serio, mu już niewiele brakuje, żeby Korpoderana z 300 zł pobić. Jeszcze tylko 200.
7 złotych.
Dobra, teraz... Co? Ja nie wiem, ty mówisz tak cicho tam ktoś w tle.
Co?
Tepto mówi, abyście pogadali donatami.
Tak, go, pogadajcie.
To ty do niego mówisz, a on ci donate'a wysyła.
Dokładnie, dokładnie.
Gratuluję wygrania, mordeczko. Bo i tak wygrałeś. Gratuluję wygrania. Gratuluję, gratuluję, mordeczko.
O, czy wygrał?
No i dobra, głosujcie na czacie, w co gramy.
Jej, mogę się już bawić.
Jej! Kurwa, armia ptaków mi tu leci nad blokiem.
Jej! One odlatują do ciepłych krajów. Nie armia ptaków.
Armia ptaków, armia ptasków. Masz rację, to nie armia ptaków, to jest armia ptasków.
Kurwa, ile można tego Simona?
Stary, oni mi wszyscy tyle live'a przedłużyli, że zaraz będzie kurwa on przedłużony tak długo, że ja się stąd kurwa nigdy nie wyjdę.
No nie.
Każda złotówka daje 3 minuty, a oni cały czas wysyłają. I tak nagle kurwa ktoś 1000 wysyła i o miesiąc dłużej, ja pierdolę. <laughs> To było przejebane. Dobra, to w co gramy?
A właśnie, dodaj Oskiej 4 cyferki za to, że on ci wysłał tyle donaty.
Same się doliczają.
To później. A po jakim czasie?
Po sekundzie. Z Tipeo się doliczają po długim czasie. Tipeo ręcznie doliczam. Dlatego tam jest plus ileś, bo to na Tipeo. Myślę, że Simon wygrał. No, Simon.
<laughs>
O, cały czas spam.
No i dobrze.
Czemu Simon?
Ja na ochronę.
Hasło Simon 14. Hasełko to Simonik.
Ja, co ty, ja chcę.
O kurwa.
Dzięki Domin za 25 zł to ostatni sub i dziwoneczek.
No to dzięki, mordeczko, za ostatniego już donate'a i dzięki też za suba i dzwoneczka. Stary, wysłałeś. Ty wysłałeś.
125 zł.
Nie.
W 7 minut. No.